Cześć, jestem Seba sto dwadzieścia dwa Full i w tym odcinku pokażę wam, zbuduję mój domek. No teraz taki na stałe, co mogę, to będę w nim mieszkał, ale jeszcze go pewnie później przebuduję. No to tak, yy, będę go budował tutaj, tutaj. A tutaj w kolejnym odcinku, co budowałem, co fabryk, to zboże, to tutaj już mi tyle urosło, ale jeszcze musi urosnąć jeszcze. No to tak. Tu się zacznie tak jakby budować. Zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Według mnie fajnie. Jabłka. Fajnie. Dobrze. No to zacznę się budować. To będzie chyba jedno. To drugie. Nie, nie tutaj. Tutaj. A drzwi będą... No to później już zrobię. To tak, na trzy. Raz, dwa, trzy. Dobrze. Oj. Raz, dwa, trzy. No i zaraz coś zjem to. Się życie odnowi. O, mam jabłko. O. Akurat. No to zaczynam budować. Drzwi. No i gdzieś tak będzie wyglądało. Tak. Jeszcze okno dodam. Dach. Mam nadzieję, że mi starczy drewna. O. O, kolejne jabłko. Się przyda. No, fajnie to wygląda. Zdążę chyba do wieczora to zbudować.
No to chyba zdążę, muszę się szybko, bo do dziesięciu minut muszę się zmieścić tym. No jeszcze tutaj. No Boże. No ja rozwaliłem się, ale chyba starczy. Może nawet też na podłogę, ale podłogę to chyba zrobię z kamienia. Bo tak to to nie. Bo będzie wszystko drewniane, to nie będzie ładnie nawet chyba wyglądać. Muszę jeszcze iść po szybę, piasek przetopić. Aha, i byłem jeszcze w jaskini, trochę węgla wydobyłem, ale nie dużo. O, i znalazłem trochę srebra. Ale to tylko chyba... No niedużo, jakieś cztery, pięć, a zaraz sprawdzę. No, pięć. O, dobrze. Jak to wygląda z daleka? No nawet ładnie, nie wygląda tak źle. A tu tutaj tak zrobię. Jeszcze druga strona. No, na razie wystarczy mi tylko. Mm, tutaj tak, dwa. No i to. No to wszystko jest z tym. Ile mam przy sobie? Mam. To starczy mi na podłogę. A idę zrobić łopatę, bo będzie szybciej. Czy mam przy sobie? Nie, nie mam. Zastanawiam się, czy ten odcinek będzie trochę dłuższy, czy nie będzie. Tutaj też nie mam łopaty. No co ja robię? Tutaj. No. Albo idę się wyspać. No, no to tak. W kolejnym odcinku pokażę, jak skończyłem budowlę domu. No, do zobaczenia, na razie.